Nie ma to jak usiąść w wygodnym fotelu z ulubioną kawą i rozkoszować się oglądaniem Festiwalu Szekspirowskiego na platformie VOD. Wystarczy tylko nacisnąć przycisk. Ale czy wystarczy? Nie wyżywaj się na swoim sprzęcie, ani tym bardziej na dostawcy internetu. Przeczytaj, co zrobić w kryzysowych sytuacjach. I znów wszystko wraca do normy.